Sinatra sto plus. Niesamowita energia tylko w Teatrze Szóste Piętro. A wszystko to za sprawą Sinatry sto plus i zespołu tworzącego to show. E, przywódcą tego zespołu, jak można to określić, e, prowadzącym jest Kuba Gąsowski, chłopak o niesamowitej energii. energii. Siedząc w fotelu, e, przechodzi myśl: Boże święty, skąd chłopak ma tyle energii, jakiego on ma powera. E, potrafi zachęcić publiczność do współudziału w spektaklu. E, s-, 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 publiczność e, jest chętna do interakcji, do odpowiadania na pytania. E, czasem podryguje sobie, e, ktoś nóżką, ktoś sobie nuci. E, także publiczność rewelacyjna. Brawo dla zespołu, który tak rozgrzał publiczność. E, Sinatra sto plus jest to, e, w całości spektakl poświęcony Sinatrze. E, k-, poznajemy jego twórczość, e, jego życie prywatne. Jest to trochę spektakl edukacyjny, e, bo jak sobie tak nazwałam, e, edukacyjny artystycznie, e, ponieważ, e, pokazuje nam realia tworzenia, e, sztu-, tworzenia muzyki, e, w tamtejszych czasach, w czasach Franka Sinatry. E, poznajemy jego losy, e, to jak dochodził do kariery, jakie miał, e, perturbacje, e, czasami. E, wszystko to okraszone muzyką Franka Sinatry, w, zarówno w języku angielskim, ale też niektóre przeboje zostały przetłumaczone na język polski. Także każdy, myślę, zostanie usatysfakcjonowany. Także polecam wybrać się do Teatru Szóste Piętro na Franka Sinatrę.